A co? A jak? Coś pysznego, coś dobrego. Witam, witam, wasz kochany żarłok, nie na żarty dziadzio. Witam. Zapraszam na śniadanko. A dzisiaj na śniadanko co? Została wątróbka od wczoraj, to trzeba skonsumować. Więc jem dzisiaj wątróbkę z cebulką i z takimi pajdami chleba. O! A jak? O, widzicie? Chlebek własnoręcznie pieczony. Najlepszy. I wątróbka drobiowa. Można? Można. Zobacz tam. Mm. Śniadanko to podstawa, trzeba pojeść. O, chleb mi uciekł. Ale to nic. O. Ktoś się spieszy. Mm. Mm. Dzisiaj jeszcze lepsza niż wczoraj. Naszła. Ja wiem, napiszę tam i wygląda jak kupa, ale kupa tak wygląda, ale smaczna. A. Mm. Niektórzy jedzą jajecznicę, niektórzy je, jedzą kanapeczki z szynką, a ja jem wątróbkę. O. A co? Nie mogę? Mogę. Mm. Fajna, miękka. O, zobacz tam. Eee, moja grzywka jest elegancka. Najlepszy to ten sosik taki elegancki wyszedł, pikantny. Cebula dała smak. O. Mm. Mm. Do tego herbatka. Śniadanko się zje i trzeba coś robić, działać. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłej pracy, jak niektórzy idą do pracy. I zapraszam do obserwacji mojego kanału, mojego kanału. I do polubień, wasz kochany dziadziuś. Do zobaczenia. A na obiadek co dzisiaj zrobię? A może kopytka. Zobaczymy. Pozdrawiam, pa.